Cześć wszystkim, z tej strony Adik, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chciałem Wam pokazać customa, który jest zrobiony trochę inaczej niż to poprzednie. I jestem z tego bardzo, bardzo zadowolony z tej figurki. Jest to figurka Ursy Wren, którą możecie kojarzyć z serialu Star Wars Rebels. Teraz Wam się pojawiają zdjęcia na ekranie. Ona się też pojawiła w Wojnach Klonów, natomiast pancerz, który tutaj widzicie, jest z Rebeliantów. Jak widzicie, zrobiłem jakby wersję taką z włoskami, plus jeszcze z hełmem, więc to można sobie zmieniać. No i myślę, że przejdziemy na początek do samej figurki. Więc sama figurka prezentuje się w ten sposób. Wygląda naprawdę fajnie. Te pistolety są z AliExpress, z jakichś tam figurek i właśnie mam dwa, więc to się idealnie nadało. I co do samej postaci. Jak widzicie, ręce są pomalowane w ten sposób. Tutaj mamy naramiennik, plus mamy to takie jakby przedłużenie rękawicy, że tak to ujmę, jeśli chodzi o kolor. To tak samo jak miała w serialu. Plus tutaj nawet, jak zwrócicie uwagę, są szczegóły. Jest taka niebieska i czerwona kropka. Ona też tak miała w oryginale. Mamy z przodu zbroję. Tutaj u góry też mamy wszystko zarysowane i to jest pociągnięte na tył. Wszystko jest zrobione w ten sposób. Nóżki, no to mamy nakolanniki. Mamy te takie jakby części pancerza na udach. Mamy oczywiście te takie buty bardziej zaznaczone. Oraz mamy materiałowe części. <clears throat> To znaczy u mnie nie są z materiału, tam były w oryginale z materiału. U mnie są zrobione z papieru. Tutaj z przodu i z tyłu są pomalowane na czarnym papierze, a na szarym jest po bokach. Wygląda to, myślę, całkiem nieźle. Dodatkowo na twarzy postaci, w sensie na główce, namalowałem kołnierz, co też wygląda, myślę, całkiem fajnie. Tylko że ostatnio mi się ta główka trochę starła, jak coś robiłem, więc pewnie będę musiał sobie dokupić jeszcze jedną i zrobić to na nowo. To jest chyba główka Rey, więc <clears throat> raczej nie będzie problemu z zakupem tego. Co do główki, co do włosów jeszcze. Całe czarne włosy jest bardzo ciężko znaleźć, więc kupiłem takie włoski, które mają tutaj różowy pasek i zamalowałem to na czarno. I no, są całe czarne, nie widać nawet, że tutaj jakikolwiek pasek był. Więc jest to naprawdę, naprawdę, myślę, spoko. Przejdziemy teraz do hełmu. Jeśli chodzi o hełm, to jestem naprawdę bardzo zadowolony z tego, jak mi wyszedł. Ogólnie to jest hełm też podróbkowy, w sensie tak jak pistolety, bo ogólnie cała reszta figurki to jest zrobiona na oryginalnych częściach. I <clears throat> sorki za odkaśnięcie. Ogólnie cały hełm był właśnie szary, cały był zdarty, nie było żadnych nadruków. Wszystko, co tutaj widzicie, jest namalowane. Pomalowałem go właśnie w ten sposób. Myślę, że oddaje to, co miała Ursa Wren w serialu. Dodatkowo są jeszcze te wszystkie wzory. Starałem się to oddać jak najlepiej.
Nie wiem, na ile to wyszło, uważam, że wyszło całkiem spoko. Dodatkowo jeszcze jest antenka, to jest oryginalne Lego, tylko że pomalowane. Myślę, że wygląda to całkiem, całkiem spoko. Ogólnie jest jeden problem z tym hełmem, bo jako że to jest podróbkowy, to w środku jakby jak się wpina hełm w główkę, to to strasznie mocno, mocno siedzi i ciężko wyjąć główkę. Więc ja jeszcze będę kombinował, żeby coś z tym zrobić, żeby to wchodziło lepiej. Więc nie będę teraz na główkę figurki tego zakładał, tego hełmu. Natomiast tutaj po boku teraz w tym momencie wyświetla Wam się zdjęcie, zdjęcia w zasadzie, jak ta figurka wygląda właśnie w hełmie z każdej strony. No myślę, że wygląda to naprawdę całkiem, całkiem nieźle. I jeszcze jedna ciekawostka. To tutaj tak Wam porównam, dam na najbliższą odległość to. <clears throat> Więc tak wygląda figurka, która jest już zrobiona, a teraz po boku macie zdjęcie figurki, która była na czysto, bez żadnego malowania. Więc możecie ocenić, jak to wygląda, jak to się prezentuje. No i ogólnie ocenić tego customa, ja jestem bardzo dumny z niego. Naprawdę wyszło mi mega. Tak w sensie, no nie chwaląc się, ale <laughs> uważam, że wyszło bardzo dobrze. No i co? Dajcie znać, co o tym myślicie. Zachęcam do subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i do usłyszenia w następnych filmach. Także cześć!